Dziś księgarnia, można powiedzieć, że funkcjonuje bez większych problemów. Wręcz przeciwnie, czas pandemii a, pozwolił Wam się zatrzymać, pozwolił Wam e, przypomnieć sobie, że czytanie jest niesamowitą e, przyjemnością, że czytanie daje nam e, światy, w których możemy ponownie e, się odnaleźć, możemy w nich odpocząć. E, I przypomnieliście sobie, jak ważnym miejscem jest księgarnia. Mieszkam w Śródmieściu trzynaście lat. Uważam, że to jest znakomite miejsce do mieszkania. Jest niesamowicie blisko do wielu różnych podmiotów kulturalnych. Pionier, Teatr Lalek Pleciuga, Teatr Współczesny, dość blisko Teatr Polski, a mamy piękny park, jeden, drugi. Ale brakuje mi tutaj lokalnych przedsiębiorców, brakuje mi rynku, brakuje mi przestrzeni i miejsca, gdzie, e, gdzie mogę w zasadzie wszystko załatwić. Odrobina namiastki, odrobina namiastka powstaje przy ulicy Rajskiego, ale to jest stanowczo za mało. Marzy mi się, żeby ulica Rajskiego była zmultiplikowana. Życzyłabym sobie więcej świętowania ulicznego, festynów, kiermaszy, bycia, spotykania się z ludźmi na ulicy, na chodniku.